Witam w pierwszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj dowiesz się, co potrzebujesz do sklejenia modeli oraz jaki model wybrać na początek swojej drogi z modelarstwem. Zacznijmy od stron internetowych, na których zakupisz wszystkie potrzebne rzeczy do sklejenia swojego pierwszego modelu. Pierwszą stroną jest Moje Hobby, który ma bogatą ofertę modeli do sklejania, modeli kolekcjonerskich, modeli kartonowych, dodatków do modeli, farb modelarskich, narzędzi, literatury, kolejek, modeli z drewna oraz wszystko inne, co mają na swojej stronie. Innymi sklepami, które mogę polecić, jest Actom.eu, sklep modelarski Hobbysta, sklep modelarski Exito oraz strona internetowa, którą mogę polecić, jest Scalemates, na której możemy zrobić swoją listę wymarzonych modeli. Na przykładzie tego autokara pokażę Wam, co na tej stronie możemy znaleźć. Opis modelu, skala i wszystkie inne informacje na temat tego modelu, historię występowania modelu oraz instrukcję obsługi. Przykładowo wygląda ona tak. Ale nie przeraźcie się, wszystkiego dowiecie się w swoim czasie, jak z niej korzystać, jak się po niej poruszać. Tak wygląda właśnie instrukcja w tym modelu. Teraz pokażę Wam, jakie rzeczy są Wam potrzebne do modelarstwa. Zacznijmy od klei. Klej podstawowy, którego będziemy korzystać, jest to Wamod. Bardzo polecam ten klej. Jest tak samo dobry jak klej Revella, ale jest dwa razy tańszy i ma dużo lepszą igłę do nakładania kleju. Następnym klejem jest klej cyjanoakrylowy. Służy on do łączenia elementów, które zostały pomalowane lub są chromowane. Szybko wiąże i jest dość gęsty i pomaga właśnie co pomaga w rozprowadzeniu kleju. Następnym klejem jest klej Tamiya Extra Thin. Jest on używany m.in. do łączenia ramy, ponieważ jest bardzo rzadki i wpłynie w każdy zakamarek i połączy nam bardzo dobrze ramę. Następnym klejem jest klej Contacta Clear z Revella. On służy do połączenia elementów przezroczystych, takich jak właśnie szyby w modelu lub lampy i różne odblaski. Następną rzeczą są cążki modelarskie do odłączenia elementów z wyprasek. Mamy tutaj również tamijowskie. Następną rzeczą jest skalpel, który przyda nam się do oczyszczenia elementu z ewentualnych nadlewek oraz do wyprowadzenia powierzchni, gdzie element by miał styk z wypraską. Następną rzeczą są pilniki, które służą do tego, aby zrobić szorstką powierzchnię, aby klej lepiej chwytał. Następną rzeczą są Jest pęseta, która służy do umieszczenia małych elementów. Następną rzeczą są pędzle. Ja polecam pędzle firmy Italeri o rozmiarze 000 oraz 0. Po dwie sztuki z każdego pędzla. Jeden do elementów srebrnych i kolorowych, a drugi do elementów czarnych, aby nie mieszać dwóch pędzli, aby farba była możliwie jak najbardziej jednorodna. Następną rzeczą jest płyn do kalkomanii, aby dobrze się rozłożyła. On rozmiękcza kalkomanię i pomaga nam ułożyć ją w odpowiedni sposób na modelu. Następną rzeczą to już trochę dla bardziej zaawansowanych i osób, które będą malowały modele, aby ukryć drobne imperfekcje w modelu, używamy właśnie szpachlówki. Ja polecam szpachlówkę Tamiya, można ją również rozcieńczyć. Następną rzeczą jest taśma maskująca. Przyda się ona na przykład do łap w zbiorniku paliwa w ciężarówkach bądź innych elementów, które musimy zabezpieczyć przed malowaniem. Następną rzeczą, która jest już dla bardziej zaawansowanych, jest aerograf. Ja polecam aerograf firmy Harder & Steenbeck, aerograf Ultra. Posiadam starszą wersję tego aerografu i jestem z niego bardzo zadowolony. Jest bezproblematyczny i ma tak zwaną pływającą dyszę, co ułatwia bardzo czyszczenie go. Kompresor, na przykładowo A5000 z firmy Fine Art. Następną rzeczą są farby, które będziemy potrzebować. Ja polecam farby firmy Tamiya oraz Mr. Hobby. Świetnie nadają się pod aerograf oraz pod pędzel. Podstawowe kolory, czyli Tamiya X1 Black Gloss, czyli czarny błyszczący, czarny półmatowy X18, czarny matowy XF1, pomarańczowy przezroczysty X26 oraz czerwony przezroczysty X27 oraz jakiś odcień srebrnego, na przykład flat aluminium XF16. Następnie przejdziemy do modeli. Dobrym modelem na początek przygody z modelarstwem jest Volvo VN780 z firmy Italeri, ponieważ ma złożoną już ramę w jednym elemencie, nie posiada silnika ani skrętnej osi przedniej. Jest ona stała, jak możemy zobaczyć tutaj na obrazku. Jest to jeden cały element. Następnym dobrym wyborem jest MAN TGX XXL, również z firmy Italeri. Również ma on ramę w jednym elemencie i również nie ma przedniej osi skrętnej, jest ona w jednym elemencie. Mamy go również w dwóch innych malowaniach. Następnym modelem jest DAF XF105, również z firmy Italeri. Jest to model, który ma sklejoną ramę już na samym starcie oraz nie ma również skrętnej osi przedniej. Kolejnym modelem jest również DAF XF105 w innym malowaniu. Jest on ciut trudniejszy ze względu na to, że ma bogatą kalkomanię oraz trzeba pomalować elementy tutaj te dolne, ponieważ jest cały biały w wypraskach. Następną rzeczą są rzeczy, których nie kupicie w sklepach modelarskich, takie jak patyczki higieniczne. Są one potrzebne do naklejania kalkomanii, aby odsączyć wodę, tak samo jak płatki kosmetyczne. Płatki kosmetyczne używamy do większych kalek, takich jak na przykład na bokach modelu. Następną rzeczą są wykałaczki, chociażby do wymieszania farby bądź stworzenia otworu. Następną rzeczą, gdy malujemy model, jest papier ścierny o gradacji 1200, 2000 razy 2500, 2000 razy 2500 jest do usunięcia tak zwanej pomarańczowej skórki z modelu. Następną rzeczą jest zwykła świeczka oraz śrubokręt, ale to do modeli, które mają skrętną oś przednią, do zgrzewania drążków kierowniczych w modelu. Następną rzeczą jest polerka do paznokci. Jeżeli nie malujemy modelu, to możemy uzyskać połysk właśnie dzięki takiej polerce. W następnym filmie na moim kanale zaczniemy budowę właśnie takiego Volvo. Pokażę Wam, co i jak zrobić, aby wszystko wyszło nam w miarę możliwości jak najlepiej.